Klocki Blocki MyPolice 2 w 1, czyli dwie opcje zabawy takim pojedynczym zestawem z jednego opakowania i potem złożonym. 112 elementów, się nazywa zestaw, czy tam zestaw, nazwa kodowa KB0654 od 6 roku życia. Czwarty, bo ostatni generalnie, ostatni z takich czterech, jak tu widzimy, czyli składaliśmy sobie osobno więzienie, osobno taką jedną część wieży, podstawę tej wieży i dzisiaj takie elementy, żeby docelowo tu mieć kolekcję takiego zestawu. Zobaczymy sobie, co było w tym i jak to wygląda w całości. A wygląda to tak, ale jeszcze niepełne. O, teraz widzimy w całości, jak to wygląda. I mamy tak, dzisiejszy zestaw to taki ludzik, motorówka, tu jest z oznaczeniem, taka jednoosobowa raczej. I tutaj miejsce takie lądowiska połączone pomostem, są te wszystkie elementy, tu łączymy pomostem, a ten nakładamy na płaskie klocki. I tak, miejsce lądowiska wygląda w ten sposób. Mamy literę H, mamy tu z dwóch stron takie łańcuchy. Mamy takie koła ratunkowe, bo to jest taka policja nabrzeżna. Tu jeszcze jakaś krótkofalówka, tak, jakieś lornetkę. Tu mamy taki helikopter bezzałogowy, tu się nam kręci, tu się nam kręci. Wygląda tak. Dobrze. Niech sobie będzie helikopterek, on jest dopasowany do tego. I zobaczmy sobie jeszcze całą budowlę, tak? Cała budowla tak nam się prezentuje. Tu mamy ten lądowisko helikoptera. Tutaj mamy jakiś taki pokój. Tu mamy klucz do więzienia, kajdanki, stanowisko operatora, fotel kręcący się. Tu mamy właśnie tą naszą celę. Jest tam więzień, mamy też okratowanie, otwierane drzwi okratowane. Tu mamy połączenie takimi pomostami. To jest na płaskie klocki nakładane, sobie tu leży.
Tu też jest stanowisko operatora, jakieś światła takie widowiskowe, monitoring, tu ludziki, łącznie są czterech policjantów jest, czy tam strażników, jeden więzień. No to jest tutaj dopasowane. Tak to wygląda, tak, no jeszcze ten jeden ludzik. I tak wygląda w całej okazałości komplet. Tak. Jeszcze zobaczmy sobie od tyłu to. No i tak by to wyglądało po złożeniu. Uważam, że to jest całkiem fajnie zrobione, ponieważ dziecko nie dostaje wszystkiego naraz, tylko w takich częściach, w elementach, segmentach poszczególnych tej budowli i sobie składa w przedziale czasu określonym całość. Tu widzimy na obrazku, tu widzimy w oryginale, a tu widzimy dzisiejszy zestaw, co nam dołożył do całości. Dzięki.